Witajcie. Brexit zbliża się wielkimi krokami i od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Wielka Brytania stanie się dla państw Unii Europejskiej krajem trzecim. W związku z tym istnieją uzasadnione obawy, że transport do i z wysp będzie znacznie utrudniony. Już teraz jest mowa o wielogodzinnych korkach, które będą ciągnęły się na dziesiątki kilometrów. Czy taki scenariusz jest rzeczywiście prawdopodobny? Zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Na początku chciałbym przypomnieć wszystkim kontaktującym się ze mną bezpośrednio widzom, że nie zajmuję się rekrutacją w Omedze Pilzno. Jeśli jesteś zainteresowany jeżdżeniem tutaj w firmie, to zapraszam Cię do strefy kierowcy. Tam znajdziesz podstawowe informacje oraz formularz, po wypełnieniu którego skontaktuje się z Tobą ktoś od nas i opowie o szczegółach współpracy. Koniec ogłoszeń. Okej, nie chcę trzymać Was w niepewności, więc od razu odpowiem na pytanie postawione we wstępie. Niestety wszystko wskazuje na to, że korki przy przeprawach do Wielkiej Brytanii i z powrotem, szczególnie w okresie przed i po Brexicie, są nieuniknione. Choć przyznać trzeba, że dużo zależy od tego, jak do Brexitu przygotują się przewoźnicy unijni, a w tym firmy z Polski, i czy spełnią konieczne formalności z odpowiednim wyprzedzeniem. Już teraz Zrzeszenie Międzynarodowych Przewoźników Drogowych w Polsce bije na alarm i wzywa polskie firmy transportowe do tego, by nie odkładały formalności na ostatnią chwilę, bo może to doprowadzić do wielkiego przeciążenia przy przejściach granicznych z Wielką Brytanią. A nie są to przejścia drogowe, na których o wiele łatwiej przychodzi rozładowanie ruchu, tylko porty i eurotunel. Jednym z przejawów bicia na alarm jest nasz dzisiejszy odcinek, bo Z M P D zwróciło się do nas o pomoc w upowszechnieniu wiedzy na temat nieuchronności Brexitu i tego, że on sporo namiesza w transporcie, jeśli się do niego odpowiednio nie przygotujemy. Tematem zajęliśmy się z radością i rzecz jasna dziękujemy za pomoc merytoryczną przy tworzeniu tej bardzo kalorycznej porcji wiedzy o naszej branży. No dobrze, skoro głównym problemem jest ogrom formalności, które muszą wziąć na siebie przewoźnicy, to wypada uściślić, o jakie konkretne rzeczy chodzi. W momencie powstawania tego odcinka jest taki problem, że jeszcze nie wszystko wiadomo, bo piętnastego października odbędzie się spotkanie Rady Europejskiej, na którym zostaną ustalone kwestie dostępu do rynku. Po spotkaniu Rady będziemy mieli większą wiedzę na przykład o tym, czy będą potrzebne zezwolenia na wjazd do Wielkiej Brytanii, czy transport obędzie się bez nich. Rozstrzygnięte zostaną również kwestie związane z kabotażem na wyspach. To ważne tematy, ale powiemy o nich innym razem, gdy będą znane już konkrety. Wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej wiąże się z wieloma nieprzyjemnymi konsekwencjami, ale dzisiaj opowiem o niezwykle ważnych kwestiach celnych.
Wyspiarze opuszczają wspólnotę celną, co w kontekście transportu oznacza, że zacznie na tym kierunku obowiązywać procedura tranzytu celnego. Wjeżdżając na wyspy, będzie trzeba spełniać formalności podobne do tych, które musi wypełniać przewoźnik transportujący towar na Ukrainę czy do Turcji. Oznacza to dłuższe odprawy, więcej papierów, mniejszą opłacalność transportu i wiele, wiele innych rzeczy. A pamiętajmy, że przepływ towarów pomiędzy wyspami i Unią jest bardzo intensywny. Duży udział w tym mają obecnie polskie firmy. Jak dobrze wszyscy wiecie, polscy przewoźnicy wożą towary po całej Europie. Jesteśmy uczestnikami międzynarodowych łańcuchów dostaw, które przebiegają z zachodu na wschód i z powrotem oraz z północy na południe i odwrotnie. Wielka Brytania jest dla naszych firm często celem szeroko rozumianej wymiany unijnej. Mówiąc prosto, polscy przewoźnicy na wyspy zawożą towary nie tylko z naszego kraju, ale także z Niemiec czy Francji, które zabieramy niejako po drodze. Między innymi z uwagi na to nasz udział w wymianie towarów z Wielką Brytanią jest bardzo duży. Z danych Z M P D wynika, że między Zjednoczonym Królestwem a państwami Europy kontynentalnej każdego roku przejeżdża cztery i cztery dziesiąte miliona ciężarówek, w tym cztery miliony przez Dover. Blisko jedna czwarta z nich posiada polską tablicę rejestracyjną. Codziennie tysiąc dwieście polskich ciężarówek wjeżdża do Wielkiej Brytanii. Samochody ciężarowe z kontynentu przewożą na wyspy czterdzieści osiem milionów ton ładunków o wartości pięciuset pięćdziesięciu miliardów euro rocznie. Z tego Polacy transportują aż dziewięć milionów ton. To jest gigantyczny udział w rynku, więc wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej bez wątpienia będzie miało duży wpływ na polskich przewoźników. Niestety może to być wpływ negatywny. Ale jest jeszcze inna obawa wynikająca z tych danych. Chodzi o to, że każda ze wspomnianych czterystu milionów czterystu tysięcy ciężarówek, które każdego roku wjeżdżają na wyspy, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będzie musiała przejść procedury celne, a każdy przewoźnik, który będzie chciał coś wwieźć do Wielkiej Brytanii, będzie musiał mieć procedurę tranzytu. Dlaczego to ważne? Chodzi o czas. Brytyjczycy i Francuzi już dziś mówią, że na granicy nie będą dokonywać żadnych formalności, że chcą stworzyć tak zwaną inteligentną granicę, na którą należy przyjechać już w procedurze tranzytu. Dziś standardowa odprawa każdego pojazdu trwa około ośmiu sekund. Szacuje się, że jeśli procedury wydłuży się na przykład tylko dwie minuty, to może powstać korek na dwadzieścia siedem kilometrów, którego rozładowanie w porcie będzie graniczyło z cudem. A dwie minuty to przecież wcale nie jest długo. Szczególnie gdy okaże się, że przewoźnik nie dopełnił koniecznych formalności. Wyjaśnienie tego na pewno potrwa dużo dłużej niż sto dwadzieścia sekund. Z punktu widzenia polskiego przewoźnika jeden dzień postoju to koszt około trzystu euro, ale to koszt finansowy. A co z kierowcą, który będzie godzinami stał w korku? Brytyjczycy, szczerze mówiąc dość optymistycznie, spodziewają się co najmniej dwudniowych kolejek i siedmiu tysięcy oczekujących pojazdów z kierowcami zamkniętymi w kabinach.
I co z tymi ludźmi? Czy będzie na przykład zapewniona dla nich odpowiednia infrastruktura sanitarna? Pamiętacie przecież, jak to było, gdy koronawirus zamknął granice Polski i toalety przy autostradach. Oby się to nie powtórzyło. Pytań jest wiele, a szukanie odpowiedzi w tym momencie jest problematyczne. A jeśli uda się ich nawet udzielić, to niestety wcale nie napawają entuzjazmem. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz, którą możemy zrobić, by zmniejszyć chaos na granicach z Wielką Brytanią po finalizacji Brexitu. Możemy się do niego przygotować jako przewoźnicy i jako kierowcy. Już mówię, co trzeba zrobić. Każdy przewoźnik z państwa Unii Europejskiej, który będzie chciał prowadzić transport z Wielką Brytanią po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, będzie musiał robić to z zachowaną procedurą tranzytu. Obecnie są dwa reżimy tranzytowe, które skutecznie umożliwiają transport na wyspę. Pierwszy to T I R, o którym szerzej mówiliśmy już w jednym z odcinków na kanale. Teraz powiem tylko w skrócie, że T I R jest międzynarodową konwencją celną, która pozwala uprościć procedury na przejściach granicznych. Wykorzystuje się w jej ramach tak zwane karnety T I R, które są papierowymi dokumentami i pozwalają na szybki przejazd do kraju docelowego bez dodatkowych formalności celnych. T I R ma zasięg globalny. Inaczej niż wspólna unijna procedura tranzytowa, która jest tu drugą opcją. Jej zasięg geograficzny jest o wiele mniejszy, bo pozwala na przewóz towarów między krajami unijnymi a państwami E F T A, czyli ze Szwajcarią, Norwegią, Islandią i Liechtensteinem, a także z Turcją, Serbią, Macedonią i od stycznia z Wielką Brytanią. Kiedyś może opowiem o niej szerzej. Teraz dodam tylko, że istnieją dwa rodzaje wspólnej procedury tranzytowej. Procedura T jeden i procedura T dwa. Te symbole wskazują na status celny towarów. T dwa to unijne, T jeden to nieunijne. Stąd często spotykany skrót. Warto też o niej wiedzieć, że jest to procedura całkowicie cyfrowa. Te dwie procedury nie są żadną nowością i dla wielu przewoźników, jak przykładowo dla Omegi Pilzno, są częścią codzienności, bo my wozimy towary choćby do Turcji, gdzie wykorzystujemy karnety T I R. Dodam, że formalności związane z obiema procedurami można załatwić przez Zrzeszenie Międzynarodowych Przewoźników Drogowych w Polsce. Odpowiednie linki macie w opisie. Tam wszystko jest dokładnie wyjaśnione, a pracownicy Z M P D chętnie rozwieją wszystkie wątpliwości. Jest jednak jeden kłopot z tymi procedurami. Polega na tym, że wiele firm transportowych w Polsce skupia się tylko na wewnętrznym rynku wspólnotowym. Oznacza to, że po pierwsze nie mają pojęcia albo mają blade pojęcie o procedurach celnych, a po drugie nie mają obecnie dostępu ani do T I R, ani do T jeden, T dwa, bo żeby taki dostęp mieć, trzeba się o niego postarać i spełnić szereg formalności. To potrafi trochę potrwać, a czas nagli. Żeby przewoźnicy mogli dostać przykładowo karnet T I R, muszą najpierw otrzymać pozwolenie na stosowanie procedury T I R. I to pozwolenie wydaje Krajowa Administracja Skarbowa, a dokładnie Izba Administracji Skarbowej w Warszawie. Zrzeszenie Międzynarodowych Przewoźników Drogowych pośredniczy w tym procesie, a gdy przewoźnik już to pozwolenie uzyska, wydaje mu karnety T I R.
Brzmi prosto? Pewnie tak, ale trzeba wziąć pod uwagę, że Izba Administracji Skarbowej w Warszawie ma na wydanie swojej decyzji aż sto dwadzieścia dni. Czyli jeśli zasypią ich podobne wnioski, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że wykorzystają ten termin do ostatniego dnia. A licząc od dnia nagrania tego odcinka, wypada grubo po nowym roku, czyli już może być za późno. Jeśli jednak przewoźnicy zdecydują się na system T jeden T dwa, to warto już dziś poszukać usługodawcy w tym zakresie, podmiotu, który ma tak zwaną gwarancję generalną i będzie dla Was dokonywał zgłoszeń T jeden T dwa w systemie elektronicznym połączonym z urzędami celnymi, najlepiej w całej Unii Europejskiej i na Wyspach. To jednak nie wszystko, bo przewoźnicy chcący prowadzić transport na wyspy po pierwszego stycznia będą musieli mieć jeszcze unikalny numer E O R I. Taki numer muszą mieć wszystkie podmioty, które realizują jakiekolwiek formalności celne. W Polsce tworzy się go w oparciu o numer N I P, a zajmuje się tym Krajowa Administracja Skarbowa. Podsumowując, w kwestiach celnych każdy przewoźnik jadący do Wielkiej Brytanii musi mieć procedurę tranzytu T I R albo T jeden T dwa oraz numer E O R I. Wypada, aby formalności zacząć już organizować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliśmy, bo chętnych będzie naprawdę wielu, a urzędy mają przecież ograniczone zasoby, by przerabiać te wszystkie wnioski. Jak wspomniałem, to nie kończy tematu Brexitu. W kolejnych odcinkach opowiemy Wam, jak będzie wyglądała sytuacja z dostępem do rynku brytyjskiego dla polskich przewoźników i jak w praktyce będzie przebiegać przeprawa na wyspy. Jest tu kilka ciekawych wątków. A na dzisiaj koniec. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!